Cześć, witajcie w trzecim odcinku mojego poradnika o modowaniu Gothica 2 Noc Kruka. Wracam po krótkiej przerwie spowodowanej dość intensywnym tworzeniem części drugiej, nad którą pracowałem niemal cały wolny czas. Trochę odpocząłem, więc możemy zająć się dalszym tworzeniem naszej modyfikacji. W zasadzie stworzyliśmy już kompletną i grywalną modyfikację, choć nie obyło się bez błędów. Największym było pokazanie wam, jak tworzy się wpisy w dzienniku. Niestety, ale ten sposób, który wtedy przedstawiłem, nie miał prawa działać. Kompletnie nie zwróciłem uwagi na to, że program ten tworzy wpisy do dziennika w inny sposób niż ja to zazwyczaj robię. Choć polecenia, które podawałem, są prawidłowe, to program zapisuje nazwę zadania pod postacią stałej, która deklarowana jest w osobnym pliku. Pisałem o tym w komentarzu i błąd ten poprawiłem w udostępnionych plikach w opisie tamtego filmu. Jednak nie mogę spać spokojnie, wiedząc, że wprowadziłem was w błąd. Dlatego następny odcinek będzie o tym, jak poprawnie tworzyć wpisy do dziennika. Będą pokazane dwa sposoby na deklarowanie nazwy zadania, ten, który robi program i ten, który ja używam. Sami będziecie mogli ocenić, który będzie łatwiejszy. No i będzie też trochę innych przydatnych informacji, o których nie mówiłem. Dobrze, ale to w następnym odcinku. W dzisiejszym zajmiemy się tworzeniem paczki z modem. Nasz mod jest już gotowy, możemy w niego zagrać, ale tylko na naszym komputerze i na naszym Gothicu. Musimy więc spakować naszego moda i przygotować pliki umożliwiające odtworzenie na innym komputerze i innym Gothicu, takim nieprzystosowanym do modowania. Posłuży nam do tego program Gothic VDFS, ale zanim ten program, to najpierw musimy skorzystać z programu Spacer. Będzie nam on potrzebny przy kompilacji zarówno skryptów, jak i dialogów. Co prawda, jeśli uruchamialiśmy naszego moda z Gothic Startera, to pliki powinny być już skompilowane, ale żeby mieć pewność, że mamy najnowszą wersję plików, to ja polecam zrobić to jeszcze raz. W tym celu uruchamiamy oczywiście naszego spacera. Wybieramy zakładkę World, a następnie Reparse Script. Będziemy musieli wskazać plik gothic.src. Jest to plik, w którym podane są ścieżki wszystkich skryptów, jakie mają zostać skompilowane, by mod jak i sam Gothic działał poprawnie. Wybierzmy więc ten plik i poczekajmy chwilę. Program na chwilę się zamrozi, ale to nic takiego. Po prostu musi pracować. Gdy już się odmrozi, przejdźmy teraz do kompilacji skryptów dialogów. Jak to się robi, omawiałem w poprzednim odcinku, tutaj tylko by przypomnieć, możecie zobaczyć, jak ja to robię. Zanim zaczniecie kompilować dialogi, upewnijcie się, że wykasowaliście pliki OU, które są w folderze cutscene. No dobrze, pliki skryptów jak i dialogów skompilowane, także możemy już przejść do części właściwej, czyli budowania pliku z rozszerzeniem mod. Każda modyfikacja, jaką możecie pobrać z internetu, oprócz oczywiście pliku INI, musi zawierać archiwum w formacie mod. Jest to coś w rodzaju archiwum, takiego jak 7-zip czy RAR, z których na pewno nieraz korzystaliście. Nie mylcie rozszerzenia mod z innym o tej samej nazwie, który służy do zapisu plików dźwiękowych tzw. Chiptune.
Niestety, ale twórcy Gothica nie byli oryginalni i dali nazwę rozszerzenia pliku DLA modyfikacji do Gothica pod taką samą nazwą, pod jaką ktoś już ją zarezerwował. Dlatego też nie zdziwcie się, jeśli wasz odtwarzacz muzyczny, jaki macie zainstalowany, będzie wykrywał naszą modyfikację jako plik dźwiękowy, bo jest to tylko zbieżność nazw, a program i tak wam nic nie odpali. No nic, zabierzmy się za tworzenie naszego archiwum. A jak mówiłem wcześniej, do spakowania naszej modyfikacji potrzebny nam będzie program Gothic VDFS. Nie musicie nic pobierać, znajdziecie go w folderze Work, Tools, VDFS. Odpalamy plik z rozszerzeniem exe. Wyświetli nam się interfejs programu. Ogólnie program ma dwie funkcje. Umożliwia zajrzenie do przygotowanego już pliku mod, np. modyfikacji pobranej z internetu, celem wyciągnięcia dźwięków, tekstur czy zenów świata, jaki był w danym modzie, lub po prostu możemy też zajrzeć w strukturę plików. Nas dziś interesuje funkcja druga, czyli możliwość budowania archiwum mod. Przejdźmy więc do zakładki Builder. Zacznijmy od góry. Filename musimy podać tutaj ścieżkę i nazwę, jaką będzie nosić nasze archiwum. Przechodzimy więc do głównego folderu Gothica, Data i mod WDF. W polu nazwa pliku wpisujemy nazwę, pod jaką chcemy zapisać nasze archiwum. Najlepiej, żeby była to nazwa niewykorzystywana przez jakiś inny mod, jaki został stworzony do Gothica, żeby nie doszło do podmiany plików, jeśli ktoś ma dużo zainstalowanych modyfikacji. Wiem, że nie każdy musi znać wszystkie nazwy archiwów, jakie tylko powstały, bo to nierealne, ale postarajmy się o jakąś w miarę oryginalną nazwę. Może być na przykład w formie skróconej nazwy i dopisanej wersji moda. Root path. Musimy wskazać lokalizację naszego Gothica. Po prostu podajemy główny folder GRI. Gdy już wypełnimy oba te pola, możemy przejść do pakowania archiwum. W przypadku naszego moda dodamy tylko trzy pliki: plik ze skryptami, plik z dialogami i nasz zen, czyli świat. Pliki dodajemy w tym okienku, używając przycisku z trzema kropkami. Pierwszy plik, jaki dodamy, to gothic.dat. Zawiera on wszystkie skompilowane skrypty. Lokalizację pliku macie pokazaną na ekranie. Gdy już wskażemy lokalizację, klikamy przycisk z plusem. Kolejnym ważnym plikiem będzie ou.bin. Plik z rozszerzeniem CSL nie będzie nam potrzebny. Te dwa pliki to absolutna podstawa każdej modyfikacji. Bez skryptów i dialogów ciężko mówić o modyfikacji do Gothica. No i dodajmy jeszcze nasz plik Zen. To tyle, jeśli chodzi o naszego moda. Jeśli tworzymy coś bardziej zaawansowanego, to musimy dodać każdy dodatkowy plik, który dodaliśmy do moda. Są to m.in. tekstury, dźwięki, modele. Tutaj ważna uwaga. Do spakowanych plików moda nie możemy wrzucić pliku z filmem w formacie BIG, jakie stosuje się w Gothicu przy cutscenkach lub intrze czy outrze. Z jakiegoś powodu Gothic albo nie odtworzy takiego filmu, albo też może się wykrzaczyć. Dlatego wszystkie filmy muszą być wrzucone osobno w folderze. Więcej o tym w odcinku, który będzie o wrzucaniu filmów w formacie BIG do Gothica.
Gdy już dodamy wszystkie potrzebne pliki, możemy wybrać przycisk Build Volume. W zależności od ilości plików i naszego komputera potrwa to chwilę lub dłużej. No i udało się. Archiwum z plikami naszego moda zostało utworzone. Jak możecie zauważyć, waży tylko 3 MB. Gdybyśmy nie użyli czystych skryptów, plik mógłby ważyć około 10 MB. Wiem, że w dobie dysków superpojemnych i super szybkich dysków SSD nie robi to praktycznie żadnej różnicy. Ale warto szanować miejsce na czyimś dysku, tudzież transfer danych, jeśli ktoś ma mobilny internet. To już prawie koniec. Pozostało nam tylko stworzenie struktury folderów. Nie będziemy robić instalatora, bo w przypadku modów do Gothica uważam to za zbyt przekombinowany i niepraktyczny pomysł. Zdecydowanie wolę sobie po prostu przekopiować pliki do głównego folderu Gothica i tyle. Tak też zrobimy. Stworzymy taką strukturę, gdzie przyszły gracz naszego moda tylko skopiuje pliki i już będzie mógł się cieszyć naszym modem. Będzie ona wyglądać tak, jak to widać na filmie. Tworzymy dwa foldery, data i system, a wewnątrz folderu data tworzymy jeszcze jeden o nazwie mod_wdf. Do tego ostatniego wkleimy nasz plik z rozszerzeniem mod, a do folderu system wklejamy nasz pliki ini, czyli konfigurację moda, no i ewentualnie plik ikony i tekstowy z opisem naszej modyfikacji. Jeśli dobrze pamiętacie, będziemy musieli teraz dokonać małej zmiany w tym pliku. Musimy w parametrze WDF napisać nazwę pliku mod, z którego odpalić się ma Gothic. Pamiętajcie o dopisaniu rozszerzenia na końcu pliku. I już, to wszystko. Folder, w którym zrobiliśmy taką strukturę, możemy spakować i wysłać w świat, by inni też mogli zagrać. Uff, tak oto kończymy trzeci odcinek miniserii o podstawach tworzenia modyfikacji do Gothica. W tych trzech odcinkach pokazałem wam, jak od początku do końca stworzyć najprostszą, ale kompletną modyfikację do Gothica 2 Noc Kruka. Podkreślam to, że chodzi tu o drugą część z tego względu, że tworzenie modyfikacji do pierwszej części wygląda dość podobnie, ale nie identycznie. Głównie różnice polegają na funkcjach i poleceniach, jakich się używa. Ja sam nie polecam tworzyć modyfikacji do części pierwszej, sam też nigdy nie tworzyłem, głównie ze względu na to, że operuję na gorszej, czyli starszej wersji silnika, która ma sporo błędów. Któż z nas nie pamięta Gorna, który zachowywał się w wolnej kopalni jak baba bez bolca? Niestety, ale tam trzeba będzie zmierzyć z różnymi problemami, których nie da się naprawić, bądź naprawienie jest dużo bardziej skomplikowane. Druga część jest pod tym względem lepiej dopracowana. No dobra, bo ja tu zaczynam gadać o czym innym. Wracając, trzy pierwsze odcinki stworzyłem, by pokazać wam kompletną produkcję moda. W kolejnych odcinkach, które nazywam wiedzą dodatkową, zajmiemy się tym, co przyda wam się zapewne przy produkcji bardziej skomplikowanych modów.
Będzie to m.in. tworzenie itemów, czyli zbroi, broni itd., tworzenie kamer w spacerze. Pojawi się też na pewno samo omówienie spacera, a przynajmniej to, co każdy powinien wiedzieć, tworzenie zaawansowanych rutyn i jeszcze wiele innych rzeczy, o których będę mówił w kolejnych odcinkach. Na pewno przyszły będzie o tworzeniu wpisów w dzienniku, bo jestem wam winny dokładne omówienie tej funkcji. Jeśli macie jakieś pomysły, co mógłbym wam pokazać, to piszcie śmiało. Podkreślam jednak, że mowa tutaj o możliwościach, jakie daje nam zwykły Gothic bez żadnych ulepszeń pokroju Ikarusa, Lego czy też Uniona, czyli w zasadzie wszystko to, co widzieliśmy w podstawowej wersji gry. Cóż, w tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie tych trzech odcinków. Mam nadzieję, że zachęciłem was tym do tworzenia modyfikacji. Także cześć i do następnego odcinka. Z góry już mówię, że nie gwarantuję, że będą powstawać w tak szybkim tempie, ale na pewno będą, gdyż zależy mi na rozwoju kanału.